W gęstym lesie, pod rozłożystym dębem, mieszkał Jeżyk Franek. Codziennie widział, jak jego kolega, zając Kuba, bryka, biega i skacze przez strumienie.
Ale on jest szybki. Gdybym tylko potrafił tak skakać, wszyscy by mnie podziwiali.
Hej, Franek, ścigamy się do tamtej sosny?
Nie, ja spróbuję skakać jak ty.
Franek wziął rozpęd, ale jego krótkie nóżki i ciężkie ciałko z kolcami nie były stworzone do skakania. Potknął się o gałąź i wpadł w kałużę błota.
Oj, Franek, nie musisz być taki jak ja. Jesteś świetnym jeżem.
Ale ja też chciałem być szybki. Nie tylko kulka z kolcami.
Fran następnego dnia zając znowu brykał przez polanę, aż nagle
Au, pomocy! Moja noga. Wpadłem w pułapkę.
zając wplątał się w siatkę, którą zostawił człowiek. Próbował się wydostać, ale im bardziej się ruszał, tym bardziej się plątał.
Kuba, trzymaj się!
Franek nie zastanawiał się ani chwili. Zwinął się w kulkę i wtoczył pod siatkę. Jego ostre kolce przecięły sznurki. Chwilę później zając był wolny.
Uratowałeś mi życie. Bez twoich kolców byłbym zgubiony.
Może nie skaczę jak ty, no ale też potrafię coś wyjątkowego.
Nie musisz być taki jak inni, żeby być bohaterem. Twoje własne talenty mogą uratować czyjeś życie. Koniec bajki. Chcecie więcej takich bajek o przygodach? Wystarczy łapeczka do góry i subik papa.